W Małopolsce są już szlaki winny, oscypkowy i architektury drewnianej. Jest też kolejny. Małopolska wieś pachnąca ziołami to szlak przygotowany przez Sądecką Organizację Turystyczną. Można korzystać z niecodziennej oferty, m.in. odnowy biologicznej, a także skosztować ziołowych potraw i nalewek.
To jest do sushi, do sałaty, do wszystkich. Fantastyczny aromat jest i bardzo zdrowy.
Nowy szlak turystyczny Małopolski jest nie tylko pachnący, lecz także smakowity, o czym przekonuje Akiko Miwa, której gospodarstwo w Harklowej znalazło się na szlaku.
I my to zbieramy i do wszystkich używamy, albo malutki słoik i cały rok można używać. W północnej części w Japonii to rosną i to też bardzo piękne zapachy do zupy i do smażenia też fantastycznie.
Małopolska wieś pachnąca ziołami to 22 gospodarstwa agroturystyczne w południowej i wschodniej części regionu. Najwięcej w pasie od Pienin po Beskid Sądecki, a każde z nich prowadzone przez ludzi z ogromną pasją zielarstwa.
Gospodarstwa są zlokalizowane na skraju lasów bądź w lesie, na skraju wiosek. Stąd są też te właśnie klimaty ciszy, spokoju, wyciszenia, powrotu do natury. Tego dziś ludziom jest potrzebne.
Andrzej Mikołajewicz z Czorsztyna o ziołach wie wszystko.
To są różnego rodzaju tymianki, bo 4 czy 5 odmian są tymianków łącznie z cytrynowymi.
Za chwilę z tych ziół powstaną nalewki, z których słynie jego gospodarstwo.
Każdy ma jakąś pasję, mówiąc lapidarnie, bzika, konika.
Ta pasja przyciąga do niego ludzi z całej Polski.
Tutaj mamy coś nowego, zioła, fantastyczne nalewki robione i cały proces produkcyjny, który można zobaczyć.
Jest to natura, jest to ekologia, jest to zdrowie.
Czyli to, na co stawia ostatnio Małopolska w swojej ofercie promocyjnej.
Chcemy już nie pokazywać Małopolski poprzez Kraków, Wieliczkę czy Zakopane i to jest ten nowy, niestandardowy pomysł na przyciągnięcie turysty do regionu.
W przyszłym roku ma powstać szlak owocowy i małopolskiego rzemiosła. Adam Lis, Kronika.